Raz, dwa, raz, dwa. Witamy Państwa, witamy, witamy, witamy.
Się robi teledyski i dlaczego to robisz?
Dobra, zacznijmy od tego.
Oh, how fast it rolls. Downward, but no. We are hard like wood. Spinning around, we all should grow. In danger no more. In danger no more. We all should.
This here is shooting of a DJ Vadim video that No Sleep took on not long after they'd got started. This is actually also where I lived. It's just a sort of oversight of some of the Leeds area. They're obviously in the process of filming in that stage. I have no idea where this is from, but oh, I'm so pleased that this photo is in here because we were wondering who would be the person with the umbrella. And you did shoot it in this room as here as well, so to get those lighting you had to build a room. This particular character, who features in the Kid Knievel advert, he does some dancing like this, very, very sort of, very weird.
Witam wszystkich na tym bardzo wyjątkowym spotkaniu, gdzie będziemy mieli okazję podziwiać pracę młodych i ambitnych twórców z Polski, którzy swoim poświęceniem, chęcią, przy braku sprzętu i funduszy zorganizowali to spotkanie i bardzo się cieszę, że mogę brać w tym udział. To może jeszcze powiem jakieś mądre słówko po angielsku. Okej.
Dlaczego uważam, że takie wieczory są ważne dla nas wszystkich tutaj? Wypromować ludzi, którzy chcą coś pokazać i jeszcze raczkują, wiesz, jakichś takich, nie wiem, na scenie jakiejkolwiek i chcą w jakikolwiek sposób zaistnieć i pokazać pasję, jaką mają. I dlaczego robię fotografię ja? Bo jest to świetna odskocznia od rzeczywistości, jaka mnie otacza na co dzień. Praca, dom, praca, dom. I czasami jest fajnie po prostu coś zrobić innego, wstać o 4 rano w niedzielę, kiedy masz jedyny wolny dzień w tygodniu.
Wyskakujesz, robisz, wiesz, gigantyczne sprawy, męczysz się nad jednym zdjęciem, nie wiem, 3-4 godziny, siadasz przed komputerem, obrabiasz i nagle okazuje się, że jest to fajne. I dzisiaj, tak jak właśnie pierwszy raz w sumie wystawiałem swoje zdjęcia, zobaczyłem, wow, ludzie naprawdę doceniają pracę, jaką w to włożyłem i czuję się z tym zajebiście, bo po prostu nie poszło to wszystkie, wiesz, wstawanie o 3 w nocy czy o 4 nad ranem, nie poszło na marne, bo ludzie to aprobują i jest fajnie, jest fajnie, to motywuje ciebie do dalszych działań, by wstać kolejnego dnia znowu o 3 rano i znowu zrobić zdjęcie, bo może następnym razem ktoś powie, kurczę, jeszcze lepsze, jeszcze lepsze. Dlatego uważam, że takie wieczory są jak najbardziej potrzebne, by pokazać, że nie jesteśmy, wiesz, gdzieś tam w zakamarkach, wiesz, nocy, czy tam, wiesz, uciekamy gdzieś i jesteśmy tutaj i pokazujemy się, że jest fajnie, jest po prostu fajnie. Nie trzeba tylko spędzać czasu w domu przed telewizorem, trzeba wyjść.
Jestem tutaj dlatego, że chciałam podzielić się swoją pasją, swoim zawodem, który jest dosyć mało popularny, bo w sumie charakteryzacja teatralna nie zawsze zaliczona jest do sztuki, a uważam, że powinna być.
Czyli
To, co dzisiaj wykonuję, to jest akurat body painting. Tylko część tego oczywiście, bo nie dysponujemy tu dostateczną ilością czasu, żebym mogła wszystko wykonać, co bym chciała. Ale jest to taki przykład, jak może to wyglądać, co można robić i że jest to jakiś rodzaj sztuki w moim.
Czy jak na razie to się tak rozglądam. Ogólnie bardzo, bardzo mi się podoba ta strona.
grafiki.
No, a pomysłów nowych to raczej nie mam. A w ogóle to myślę, żeby do was dołączyć. Bo też mam zdolności plastyczne, ale nie wiem, jak je zużyć, wykorzystać.
Yeah, I was the Oko, he was the Uko. And I was the Oko and he was the Uko.
So how was to work with the Polish artist?
How is to be an
Well, we mostly spoke English, so it's pretty easy really. I don't know, I guess he was quite limited in his knowledge of technology. He was pretty amateur in the way that he wanted to put his videos together. Just most of the sort of thing you expect from people from Eastern Europe, really.
Yeah. And I was so amazed by all this technology that they have here abroad. I was just, he just told me to push the buttons and I was just doing it. It was amazing adventure. Thank you, Matt.
Yeah, essentially, Sebastian, you know, because Eastern Europe is the home of illegal downloads, and Sebastian was really good in ensuring that we had as many illegal download videos that we could put into it as possible.
Yeah. Yeah.
And then once he got those, I pretty much told him what to do from like step by step there.
Yeah.
And then, like, I told him I don't want him to smoke in my video because my dad might see it, but he did that anyway. In fact,
No, I didn't smoke it. I eat the cigarette.
So it's just a misunderstanding between our languages, really, isn't it?
It is.
Effectively, that means smoking it.
Yeah. Anyway, I will see you later, and you do the good interview.
Do góry, dalej, krok, drugi, trzeci i już, już jestem z powrotem. Uśmiech szeroko, o, tak dobrze. Znowu się potykam, patrzę, ktoś leży. Krew płynąca, kolano rozbite. Wyciągam rękę i do góry, do góry, uśmiech szeroko, jest, poszedł rezonans. Świat znów stał się odrobinkę lepszy.
Ocalić od zapomnienia wszystkie słowa ledwo zrodzone w przestrzeni czaszki, zawisłe na białej strunie światła, zamilkłe, zlęknione czerwieni warg. Wyrazić słowami łzy ukryte tuż pod białkami oczu, skroplone z uczuć stanowiących o człowieczeństwie. Kiedy rodzi się istota człowieka, po to by zaraz umrzeć ponownie, stworzenie milczy. Uczucia rozciągają się jak ciepły wosk między nieistnieniem a szaleństwem.
Znaczy, zaskoczyło mnie to, że jesteście tak młodymi ludźmi, że tak młodzi ludzie potrafią w ten sposób odczuwać i przekazać to.
Bardzo mi się tutaj podoba, świetna imprezka. Właśnie według mnie powinni Polacy częściej się spotykać. Byłem raz tutaj w tym klubie, jestem drugi raz, bo nie słyszałem właśnie, żeby były organizowane jakieś jeszcze inne imprezki.
Stoi pusty, a szkoda, bośmy się napracowali. Starzy, ciągle tylko daj, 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 przez 40 parę lat, prawie 50 lat, daj, daj. I daliśmy i stoi pusty. Młodzi, chodźcie tutaj, róbcie coś w tym ośrodku, bo szkoda, bo się ściany zawalą. A małżonek twój się zapycha pączkiem, jak ja widzę. <laughs> Spracowany człowiek zasłużył sobie na pączka, na pewno.
Podobało mi się.
A co ci się najbardziej podobało?
Te filmy.
I żeby właśnie mieć siłę, mimo tego, że jest tak ciężko żyć tutaj, żeby właśnie robić coś innego.